Lokacja Market w strugach deszczu. Oczyśćmy ten obszar. Tu zombiak tu, drugi tam. Tylko czemu taka sroga muzyka dramatyczna? Dobra. Wejdźmy, przyjrzyjmy się tej sprawie. A, tam kolega pełzacz. No tylko, że on rozbije nasz dystrybutor. No to nie fajnie, nie fajnie, kolego. Mamuśka. Pomimo tłumika, pomimo tłumika nas usłyszała, pomimo tej wichury. No ciekawa sprawa. Dobra. Obserwujmy. Obserwujmy, czy gdzieś tutaj na terenie... O, tam kolejna mamuśka. Największym problemem są oczywiście nekroazorki. Dobra, headshotcik. Zawsze na propsie.
Tam jest kolejny zombiak. No ja go nie widzę, ja go nie widzę. Jeśli go widzicie, to powiedzcie. Co w śmieciach. To możemy sobie oczywiście przeczytać. W środku, w środku ulewy. Dobra. Stare gacie. Super. Mamy wreszcie porządne, porządne ubranie. Chyba całościowo. Dobra. Co tutaj? Tu w środku kolega nie wykrył nas. I już nie wykryje. O Jezu. Natomiast już tutaj tu kura jest. Dobra. Kolega Gonciarz się uaktywnił. Mamuśka. Tu najbliższa. Dobra. Niech prosto w brzuch. Tu się wybijają, a tam się uwolnili. Dobrze. Justka, bye bye. Balladynka. Pomóżmy koledze wydostać się. Dobrze.
Okej. Witaminki dla nas i, i już pogoda się poprawiła. Zobaczcie, jak pięknie, jak ładnie, jak świeżo. Oczywiście zaraz zrobi się bardzo gorąco, ale taki już jest urok tej, tej gry. Dobrze. Jak my w ogóle z butami stoimy? A nie, musimy. To na sprzedaż, buty gotyckie. Dobra. Tu najprawdopodobniej już wszyscy, wszyscy się zadeklarowali. Bardzo miło. Drewno, amunicja, żelazna strzała. Nie, tutaj węgiel tylko. Torba na broń, poproszę. Lepszy karabinek, dobrze. I części broni krótkiej wymienimy tutaj. Koleżanka kurka. Będzie co na obiad dzisiaj? Też odblokowane. Tutaj się... Tu nie wygląda, żeby cokolwiek było ciekawego. Dobra. Oczyszczamy obszar. Co tutaj? Chyba węgiel.
Drewno poproszę. Torba sportowa i ciemne okulary, percepcja. Włożymy chwyt wzmacniający. Poproszę. A tutaj kolejna. Czy to był, czy to jest market z zombiakami? Dobra, zróbmy tutaj mu miejsce. A nie, nie, nie o to chodziło. Nie, nie miało tak być. Nie miało tak być. Kto tam się jeszcze piekli? Ktoś z zewnątrz chce. O co chodzi? A tu kolega się... Pomóżmy mu wyjść. Dobra. W rzep-, w rzepkę. Natomiast miejmy się na baczności. Koleżanka Justka, ona nie jest częścią tej lokacji. Gdzie tu kojot? Dobra, na razie nigdzie. Dobra, musimy troszeczkę przyspieszyć. Kojot? Nie ma, dobra. Dobra, jak tutaj wygląda?
On tutaj jest, dobrze. Może go zaskoczymy. Pięknie. A tu zgrabna ekipa. Jeszcze jeden headshotcik. No. Dobra. Kolejny poziom. Dobra. Gdzie są kolejne zombiaki? Nie musimy skończyć, splądrować wszystkiego, natomiast musimy wszystkie zombiaki wytłumaczyć, wystawić im fakturę. Wystawić im fakturę przed zachodem słońca. Nie wiem, czy zdążymy w ogóle oddać. A, tamten pełzacz. Dobra, zanim on tam do nas dotupta. Dobra, już kolega doszedł. Tu skrzynia. Mamy jeszcze dwie godziny w grze, żeby dokończyć wszystko. Tam się kolega dobija i on jest spoza tej lokacji. Kolejny kojot.
No, ciapnął nas. Ale nie możemy się tym dać skonfundować. No gdzie reszta zombiaków? A, kaktus. Kaktus nas dziabnął. Dobra, pełno garnków. Ale gdzie reszta? Gdzie reszta zombiaków? Czy to też jest częścią? A nie, dobra. Dobra, tu w środku, gdzieś na wierzchu. Tam się... Okej. Czy jeszcze wyżej? Okej, ptaszysko tu na górze. Pięknie. Misja zakończona. Udało się przeżyć. Gdzie główny lód? Tego nie widzę. Tu na dachu. Chyba że nie ma jako takiego głównego. Nie, tu jest. Tu uwaga na ognisko. Może spalić nieźle stopy. Zbieramy. Czy zdążymy oddać do handlarza? dwudziesta pięćdziesiąt cztery w grze. Myślę, że Oddamy do handlarza i wrócimy tutaj dokończyć, yy, dokończyć penetrację, dokończyć szabrowanie. Bo tutaj bardzo, bardzo wiele fajnych rzeczy jest, które chciałbym zebrać. Ale najpierw... Dobra, co potrzebujemy? Nasionka akurat jakoś niespecjalnie potrzebne. Dobra, jeszcze tu wrócimy. Pojedziemy, pojedziemy oddać misję. Bardzo, bardzo obciążeni. I weźmiemy sobie misję. Może jakieś zakopane zapasy, jeśli, jeśli ma. Zrobimy to z rana następnego i w ten sposób zoptymalizujemy nasz czas na tym dzikim, dzikim zachodzie. Jest tu przejazd, jest... Dobra, troszeczkę się śpieszę, bo czasu nie mamy za dużo, a chciałbym odebrać nagrodę, nagrodę za misję. Już co to na sprzedaż, będziemy się martwić po oddaniu tej misji i wzięciu kolejnej.
What a one. Here you go, friend. Whatever you need, just say the word.
Żelazna włócznia, klucz, dziennik łowcy na pumy, niekoniecznie. E, klucz dwadzieścia, nasz klucz szesnaście. Obrażenie dla bloku trzydzieści siedem, bloku czterdzieści sześć. Minimalna różnica, raczej czasopisma poprosimy. E, zakopane zapasy nie. Dobra.
I really admire you, friend, and that's why I'm asking you for a helping hand. Okay, maybe next time.
Dobra, poprzedni poziom.
Safe travels, friend. Can you help me with my... No matter what, I'm grateful for everything you've done.
O, weźmiemy pierwszopoziomowe zakopane zapasy.
Przejrzyjmy towar. Kurczaka na pewno troszkę potrzeba.
You come back sometime.
Dobra. Dobra, już nas kolega wykopuje. Dobra. Która jest godzina w naszym świecie? dwudziesta druga pięć. Myślę, że starczy już na dzisiaj naszych y, przygód.